Tu mamy takie dwie interesujące rzeczy. <laughs> Co to jest? Siema. Ilo, ilo, trzy dwa zero. Dobra, w sumie mam pięć koła. Jeszcze nie wracam na chatę. Dzień dobry. Chcę łóżko. I teraz tak. Eee, kupiłby sześć. Zobaczymy sześć na początek. Tego sześć. Dobra. To weźmiemy to, bo to się bardziej opłaca. Dobra. Wziąłbym jeszcze... O, mogę Mixing Station dwa. Ajajaj. Mm, nie, najpierw to i to. To weźmiemy. Mam łóżko, sześć tych, tych, dobra. I, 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 i. Siema many. Chciałbym botanistę. Sweatshop? Co jest sweatshop? Czy ja mogę już mieć tam ludzi? Hmm, może. Nie, bungalow. tysiąc signing fee i employee wage. Dobra, deal. Wyślę ci nowego pracownika do twojej e, tej posiadłości. Dam ci również clipboard, który możesz dać, mieć, żeby nimi zarządzać. Okej, clipboard jest po prostu osobnym. Dobra, super. Super, super, super. Dobra, jest botanistka. Siema Linda. Czemu nie pracujesz? Eee, assign bed. To. Dobra, nie, nie ogarniam jeszcze tego, ale, ale zaraz ogarnę, zaraz ogarnę. Tylko chwila. Tylko chwila. Dajcie mi moment. Wrzucę, żeby nam się robił weselny szczoch. Jeszcze. Tu mamy takie dwie interesujące rzeczy. <laughs> Co to jest? Co to jest? Dobra. I assign supplies uh, source to the botanist. Manage botanist supplies. Select supplies. Uh, stąd. Large storage rack. No i spoko. I tu jest ziemia, nawozy i, i Green Daddy. Dobra. Możemy to postawić tu, tu. Zróbmy przerwę tu, tu. Czekaj. Pole. Dobra, niech będzie przejście. Dobra. Tak, tak. Tak, tak, tak i tak. Dobra.
O! Uhuhu. Bonjour. Dwa i pół koła! Zarobiłem. Fajnie. I tysiąc osiemset, dobra. Oficjalnie nowy rekord ustanowiony. Mamy to. Dobrze. I będzie Peddler dwójka. Yeah! <laughs> Olej silnikowy. Mixing Station dwa. Dobra. Z gitara. Olej silnikowy Mixing Station dwa. Dobra. Kafla i tu wrzucę. Niech dyma. To mnie ciekawi. A z tym się jeszcze musimy wstrzymać oczywiście. Co, ona ma tu ziemię, ma tego Green Daddy. Aha. Okej, okay, ona ma ziemię, ona ma Green Daddy, ona sobie tu będzie, będzie sobie robić. Czekajcie, bo to jeszcze chyba trzeba jej wodę zapewnić, nie? Nie mam nasion w ogóle. Jak ja mam pracować? Nie, ona ma własną konewkę, dobra. Własną konewkę? Ma własną. Okej, i ona będzie sobie tu teraz nawozić. Nie, to... To te są bez sensu, żeby je nawoziła. Te są bez sensu, żeby je nawoziła. Ale te tak, jeszcze te tak. Tak, ziemia, fertilizery przydałyby się. Nic nie wpłaca. Czy kupię ziemię? Tych ziutków mogę kupić, nie? Ajajaj, a nie mogę wpłacić już, nie? Ajajaj, ale się softlockowałem. Strasznie się softlockowałem na dzisiaj. <gasps> Nie, softlockowałem się. Świetnie. Dobra, idziemy po ziemię. Idziemy po więcej ziemi, idziemy po więcej ziemi. Teraz pójdę, o. Siema, Benji. Dwa koła! Boże, Benji, uwielbiam cię. Jesteś moim ratunkiem w każdy zły dzień. Jak Boga kocham. Naprawdę. Depozyt kafla. Kafla se zostawię przy, przy dupie. Dobrze, dobrze, że mam tych dealerów, nie? Była przejebka totalna. Czyli rozumiem, że tu nie dostaniesz, tak? Czy jak mam to rozumieć? Czy że skończyły ci się... Już wiem, jak mam to rozumieć. Tak, że po prostu skończyły ci się nasiona. Świetnie! Po prostu, kurwa, świetnie. Dobra. Dwa dni będą miały te soilki. I akurat będzie wystarczająco, żeby... W sensie do dwóch cięć będą te soilki. Będzie idealnie, żeby wrzucić nowe, nie? Ty co? Stoisz, bo nie masz towaru, nie? Pewnie, że tak. Jest ten drop? Nie ma jeszcze drop.
Mm, nie ma jeszcze dropu, lipa straszna. Siema Alberto. Your drop is ready. Dobra, teraz mamy trzydzieści, trzydzieści dwa nasiona. Skit. Idę zanieść tej. Niech ona robi siano. Bo żem ją zatrudnił. Kurwa, dwieście dolarów w dupę. Nic nie zrobiła przez ten dzień. No i siema, Jerry. Widzę, że tak. Thanks, by the way, my friend Shirley can hook you up with your pseudo number onto her. O, świetnie! Pseudo! Pseudo from Shirley is the main processor of ingredient for methamphetamine. Superancko. Gitara siema. Dobra, wujas, ja nie mam czasu na razie. Na gadki z tobą. Rano pogadamy. Trzy. I was just letting you know I'm run out of, run out of program. Hey, I'm Shirley. Jestem Shirley, pracuję w farmaceutycznym biznesie. Słyszałem, że masz straszny kaszel. Jeśli potrzebujesz trochę pseudo, jestem twoim ziomkiem. Wyślij mi wiadomość i coś wy wykminimy. Uuu, będzie pseudo kupowane. Dobra, czy ja mam jeszcze tu jakieś po tej stronie oceanu? Nie mam. Dobra. Jeden weselny szczoch. Teraz. Saga Smartem. Czy ty już tu stoisz? Nie stoisz. Dobra, czyli na sam koniec dostaniesz życie. Siema Meg. Jednego masz. Siema. Cardeline. To, że to nie było naprzeciwko policji, była lipa straszna. Dobra, dwa dla Donny. sto pięćdziesiąt plus curfew bonus. Na tym curfew powiem wam, że zarabiam ładnie, nie? Mógłby człowiek z tego zrezygnować, ale są tak dobre pieniądze, że naprawdę grzech by było rezygnować z, w sensie ze sprzedaży podczas godzin policyjnych, bo to jest, no, niesamowicie duży bonus dostajemy za dostawę. Patrz, sto pięćdziesiąt plus jeszcze trzy dyszki. Naprawdę za frajer trzy dyszki dostajemy, nie? Siema Kif. Masz jednego. I smacznego. <laughs> Dobra. Gitara. Dobra, jak widzicie, nasza pracownica tutaj się nie opierdziela, tylko zapiernicza i to na najwyższych obrotach, nie? Siema Nelson! Oskar powiedział mi, że ma, możesz już robić metę. Z...
Aha, że będziesz mógł robić metę, tylko będziesz potrzebował pseudo, po to będziesz potrzebował dostawcę od tego. Nie znam żadnych dostawców pseudo, ale musisz to ogarnąć na swój rachunek. Musi być ktoś w Westville, kto będzie wiedział. Otwórz swoje kontakty i zobacz dostawcę z Westville. Odblokuj nowych y, customersów tylko po to, żeby zdobyć to. No dobra, no. Ale tak poza tym to już wszystko wiem. Czekajcie, to jest tak, że to nie będzie rosło, jak ona jest do tego przypisana? Manage racks. To odpiszemy jej i to jej odpiszemy. Nie będzie rosło, jak ona nie będzie nad tym siedzieć, czy co? Nie, jest po prostu czwarta rano i dlatego to nie chce rosnąć. Boże. W sensie zastanawiam się, czy jestem głupi, czy głupszy. Siema, Oskar. Powiedz mi, czy ty masz jakieś... Hmm. Nie masz nic. Czyli dobra, czyli jedynym miejscem, gdzie mogę kupić meble, to dalej zostaje mi Dan. Tylko i wyłącznie. Bez sensu. Ale fosfor i acid. Dobra, kupmy acid, fosfor. Po jednym na razie kupmy. Na razie jest mi to niepotrzebne. Kupmy dwa chciałem wymienić, czyli dwa, dwa i dwa. Bo to chcę wszystko wymienić i zostawić nam tylko te. Na czystą kartę, że tak powiem. Dobra, stację do miksowania jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze się wstrzymamy z tym. Dobra, kupimy na razie to. I teraz tak. Te trzy idą out. Wstawmy sobie tutaj dwa. Mhm. Contains plant, contains plant. Dobra. Contains plant. To to możemy wywalić już. Bo ja przestaję pracować. Niech pracują teraz na mnie, nie? Ja mam wysrane. Mm, dobra, i musimy się przespać do rana, bo... Bo bez siana to nie ma rana, nie? dwa trzysta i dwa dwieście, dobra. Yy... Rekord przebity chyba o stówę, nie? Mniej weselnego szczocha sprzedane, ale, ale jest git. Peddler trzy, Mega Bin i AirPod. Dobra. Mega Bin i AirPod. Jest gitara. Dobra, Mega Bin i Airport. To, to, to powiem wam, że ten Mega Bin brzmi interesująco. Dobra. Weźmy może tak. A, miałem w ogóle spakować Benjiemu naj, najsam pierw, a potem dopiero w ogóle dzień robić, ale dobra, już mniejsza w to. Nie, naprawdę, ta muzyka startuje w takich momentach, że człowiek nie wie, czy się osrać już, czy osrać się za chwilę. Teraz tak, Shirley. I need to order low quality pseudo. Dobra, zamówimy sobie na razie jedno. Za trzydzieści minut będzie jedno. Powiedzcie mi, jak to się robi. Ingredients.
A, tutaj mam, dobra. Jeden kwas, jeden fosfor i jeden... Jedno pseudo, słabej jakości niestety mam tylko, ale dobra. Kwas trzeba wlać pewnie. Fosfor dosypać. I tabletki pseudo. Zamieszać. Kurde. Jakbym to już kiedyś robił. Jakbym to już kiedyś robił. A. Okej, w ten sposób. Hej, nie głupie. Nie głupie, fajne takie. osiem godzin się to będzie robić. No dobra. Jerry stoi sobie tutaj. On chce piątkę Granddaddy. Hej, my friend Molly Presley is a dealer. Dzięki, moja przyjaciółka Molly Presley jest dealerką. Może ci pomóc przenosić większe ilości produktów, powinien z nią pogadać. Yo, yo, yo! Dobrze jest. Rozrastamy interes, to na grubo powiem wam. Co wie? <laughs> Trend tu niezłej. Podaczki dostał, widzę. Siema, mordeczko. Siedem weselnego szczocha. Byś chciał. Proszę cię bardzo. Much appreciated. Dobra. Przychodzi na ten wskaźnik ładnie. Kif. Siemanko. Dwa. Dobra. Siema Joyce. Dwa razy Granddaddy Purple. Proszę cię bardzo. Siema Chloe. Trzy razy Granddaddy Purple dla ciebie. Spoczko. Trzy razy Granddaddy Purple. Dobra, trzy razy Granddaddy Purple dla ciebie. czterdzieści metrów to nie. Dobra. Tutaj jest Laparkierowicz, jakby ktoś nie wiedział. Dla szybszego poruszania się. siedem Granddaddy, czyli tak i dwa. siedem Granddaddy tutaj. Dobra. Idziemy teraz tu. Siema Donna. trzy Granddaddy dla ciebie. Wyśmienicie. Siema Peggy. cztery Granddaddy dla ciebie. Oczywiście, że tak.
Tutaj mamy panią. Dzień dobry. Tu pięć dla pani. Śmienicie. I ostatnia sprzedaż. Ostatnia piąteczka tutaj. Siema, Rudy Austin. Piąteczkę dostaniesz w taki sposób. Dobra. I dwieście siedemdziesiąt. cztery osiemset. Lux. No już powiem wam, w jeden wieczór naprawdę przyjemne pieniądze zbieramy. Siemanko, tysiąc siedemset jeszcze od Benjiego. Tu masz jeszcze osiem, żebyś się nie nudził. A w sumie masz jeszcze. Masz jeszcze to i masz jeszcze to. Ja sobie posprzedaję. Dobra. Ja sobie ogarnę. sześć i pół koła. Tutaj nasza Linda co? Nie wiem, nasza Linda w ogóle nie robi. Pierdoli interes. Tragedia. Ja jej tu tyle miejsca zrobiłem, a ona ma w dupie. Dobra. Ale widzę, że zrobił nam się tutaj meta i obstawiam, że tu tak w sumie na logikę, nie? Dobra. No i sześć godzin się będzie szkło robić. No dobra, no i szkiełko się będzie sześć godzin robić. Trzeba będzie jej dokupić ziemi, widzę. Trzeba będzie dokupić nasion. Grandaddy, weselnego szczocha jeszcze mamy trochę. Jeszcze nic nie zdejmujemy z marketu. Opakowań trzeba będzie więcej kupić. Trzeba będzie zacząć już iść w słoiki tylko i wyłącznie. A jak się komuś coś nie podoba, no to będzie miał problem, nie? Życie. Samo życie, a nie fikcja. trzy trzysta sprzedaliśmy i dwa dwieście zarobił dealer. Razem pięć i pół tysiąca, czterysta expa. Piękna sprawa. Piękna sprawa. I to jest tak, co tutaj z Molly w ogóle? Bo tu dostaliśmy info, że Molly, Molly mieszka tutaj. Czy chcesz dla mnie pracować? tysiąc dolarów i dwadzieścia kata. Eee... Dobra, no spoko, no co? Odmówić jej? Będę jej odmawiał. Weźmiemy sobie tylko kafla z konta. Tak myślałem, że może być nam potrzebna. Kafel, withdraw. To nam się nie cofnie niestety. Więc tak to działa, że jak coś płacimy, to już nie cofnie nam się. Progresik. Niestety. Dobra, bierzemy tą Molly pod swoje skrzydła. Yy... No tak, pewnie, że tak. Dobra. I mamy jej dostarczyć trochę produktów i ona będzie dla nas je dostarczać. Siema Molly, witaj ponownie. Masz tutaj to, towarson. I bigaj dla mnie. Bigaj dla mnie z tym towarem. Nie, no ja nie wiem. Aha, bo może to jest tak, że...
Bo nie miały dys... O Boże. Nie miały elementu, gdzie je odnosić, dlatego. Dobra. Odkryłem błąd, odkryłem błąd, odkryłem błąd swojej głupoty. W ogóle mamy to, dobra. To jest ostatnia rzecz, którą zdobywamy dzisiaj. Dobra, młotek i... O, jest zarąbiste. No i mamy dziesięć szkła. No i... No i zarąbiście, nie? Co to jest w ogóle? siedemdziesiąt dolarów asking price. Mhm. dziesięć metki. Fajnie, fajnie. Jakie to ma w ogóle efekty? Nawet nie wiemy, nawet nie wiem szczerze. Jakie szkło ma efekty. Zabawne na pewno. Kto tu jeszcze napisał? trzy Granddaddy. To dostaniesz pięć. Gówno mnie to interesuje. Za dwieście trzydzieści. No i zaufani klienci to biorą, to wiedzą, że dobry towar to biorą w dużych ilościach, czemu nie? Dobra, no nic. Metę mamy, dostawy mamy. Ja się będę żegnał. Coś z tego skleję. Trzymajcie się. Na razie, do następnego. No i cześć!